Pełnym sukcesem zakończyła się operacja związana z przygotowaniem stanu surowego. Mamy już konstrukcję żelbetową stadionu, mamy ułożone wszystkie trybuny. Trwa intensywnie operacja montażu dachu oraz rozkręcająca się z każdym dniem operacja związana z wykonywaniem instalacji w całym obiekcie.
Wir haben jetzt schon seit letztem Jahr haben wir angefangen, die Unterkonstruktion zu bauen für die Membranfassade.
W zeszłym roku rozpoczęliśmy już realizację podkonstrukcji, na której będzie się opierała membrana i na tych właśnie pierścieniach w późniejszym czasie będzie opierała się membrana, stanowiąca też tą całą część zewnętrzną stadionu.
Oh, die Bilder sehen heute.
Ale wszystkie stopnie trybun, wszystkie prefabrykaty, tak jak założono, zostały zamontowane. Zakończyliśmy również prace betonowe związane ze skyboxem.
Oh, es ist sehr dunkel.
Konstrukcja stalowa jest montowana zgodnie ze wskazówkami z zegara wokół stadionu. W zeszłym tygodniu z powodów pogody, temperatur mieliśmy ogromne trudności. Poprzez wiatr wzmagał działanie temperatury i na wysokości 40 metrów, czyli tam, gdzie były prowadzone prace, ludzie zmieniali się co pół godziny pracujący na górze,
Und sie mussten sich ganz einfach danach aufwärmen.
ponieważ musieli się po tej pół godzinie pracy po prostu ogrzać.
Das Dach gebaut.
1/3 konstrukcji stalowej jest obecnie gotowa. Tutaj mamy taką dolną część wiązara konstrukcji stalowej.
Diese 4 Spananker wird dieses ganze Dach gehalten. Das ist
Właśnie na tych takich podstawach opiera się ta cała konstrukcja. Widzimy też tą podkonstrukcję do membrany. Jest to widok od strony stadionu na zewnątrz i właśnie na tych rurach tam przebiegających będzie zamocowana membrana. Tutaj już widać te poszczególne elementy, na których membrana będzie się opierać. Rozpoczęliśmy również prace związane z układaniem blachy trapezowej. Dzisiaj rozpoczynamy prace związane z częścią szklaną dachu, bo jak Państwo wiedzą, czy może też niektórzy pamiętają, sam dach będzie się składał częściowo z blachy trapezowej, a częściowo ze szkła. I obecnie ta część szklana konstrukcji dachu jest przygotowywana na dole, tam wstępnie montowana, następnie będzie podnoszona i mocowana na górze. I teraz można powiedzieć, że te prace związane z konstrukcją trapezową, jak również ze szkłem, podążają w ślad za tym, jak realizowana jest ta podkonstrukcja Stalowa. Przy tego typu pracach na wysokości konieczne są na bieżąco, konieczne jest wykonywanie takich zabezpieczeń. Są to specjalne zabezpieczenia chroniące pracowników przed upadkiem z wysokości.
Nach unten fallen kann.
Obecnie trwają jeszcze prace murarskie wewnątrz stadionu. Prace te zostały zakończone, ponieważ termin umowny, prace murarskie, termin umowny z inwestorem to był też koniec zeszłego roku. Krzesełko normalne dla kibiców
Das ist der VIP-Stuhl. Der VIP-Stuhl hat nur noch nicht die richtige Farbe.
i krzesełko VIP-owskie. Aczkolwiek to tutaj pokazane jeszcze jest nie we właściwym kolorze. To jest to tworzywo stanowiące docelowo membranę.
Also dieses ist ein Glasgewebe. Auch.
Jest to tworzywo z włókna szklanego. Pierwsza część materiału już znajduje się na budowie i w przyszłym tygodniu między osiami 9 i 13 no, nastąpi taka już pierwsza próba montażu.